O, proszę. Jak pani wywinęła. Takie samochodziki we Francji. Aha. Nie wiem, czy coś widać w środku. Dwuosobowy nawet. To jest Citroen, ale takie fiaciki też były. Proszę, jaki to. No to chyba u nas takie bez prawo jazdy można jeździć czymś takim. Takie spryciarze, no.
Czy, czy, czy coś nie tak?
Mhm.
Finito. U mnie jest finito.
Aha, aha.
Krótki proces.
Krótko i zwięzłowato.
Tak. Tak.
Tak.
Taka jestem.
No, no.
Przykro? Przykro. Ja nie, nie mogę takiego,
Nie?
Dobrze.
mo- zapomniałam
Dobrze.
Dobrze.
powiedzieć tego wszystkiego.
Zrobię, zrobię. Tak.
A nie pani,
Nie ma pani zaszkodzić, tylko ma być przyjemnie.
Tak.
Preś, właśnie, ślub wzięliśmy w Holandii i w Polsce, kościelny.
Akurat dzisiaj. Aha.
Aha, tak.
E, Z początku wielka miłość, wie pani, żeśmy się zakochali i tak
No tak.
No,
No tak, tak.
dalej.
normalne.
Super, wie pani, tam nie było problemu.
Tak, tak. No.
Tylko ja panu powiem, Holendrzy nie są e, super e, męże.
No.
To nie są, to są egoiści.
Aha.
To
Tak?
Aha.
są egoiści, straszne egoiści.
Aha.
Kobiety są, żeby sprzątać, e, robić zakupy i gotować.
Aha. Aha. Aha.
E, tak, każda nacja ma każ- coś tam, nie?
E, Tak, o, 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 oni, ma- jego ojciec też taki był, że ta teściowa tylko siedziała w domu, bo to w Holandii taki już e, s- e, jakby narodowy system, <clears throat> że kobieta w domu, dzieci, a one.
A, a tak, tak, tak.
A w Polsce jest inaczej, kobiety pracują do tego,
Nie, tak, tak.
Tak, tak.
a, a, a w Holandii tak, że kobieta, on ma ten wzór od ojca, że ja gotuję, sprzątam, nawet nie, nie umie sobie e, jajka usmażyć, nic, bo to tylko kobieta robi, on nic nie robi.
Mhm, czy, tak, czyli zawsze, zawsze pracował, a pani w domku.
Tak, no ja też pracowałam, myśmy oboje pracowali, ja mam też e, pension, tą emeryturę.
No, mhm, mhm. No tak, bo emeryturę ma pani y, holenderską.
Emerytury, tak.
Ja mam trochę polską, bo ja w Polsce też e,
A.
Aha.
pracowałam trzy lata, <clears throat> a jest bardzo mało,
Tak.
Mhm.
bo w Polsce nie są wysokie e, pensje to w tych czasach.
Y, mhm.
Ale teraz się zmieniły.
Tak, ale w tych czasach, wie pani, ja, ja mam sz- 72 lata.
Teraz się zmieniło, tak.
Y, to
Ja mam 72.
Tak, tak.
10 lat temu pani przechodziła na emeryturę, albo i więcej nawet, bo
E, wie pani, w Polsce tak, ale w Holandii e, zrobili tak, że e, Kobieta i mężczyzna w tym samym wieku muszą, e, a potem jeszcze po, podwyższyli tą emeryturę.
A, to nie wiemy nawet. Mhm.
Dopiero jak miałam 66 lat, mogłam mieć emeryturę.
Aha, no tak.
A, mhm.
No to nie tak,
No tak, no tak.
Mhm.
no i takie życie.
66 lat.
Ja miałam.
Czyli późno się przechodzi, bo u nas 60.
Ja wiem, ja miałam z Polski, jak miałam 60.
Mhm.
Ale Holandia już się pani nie podoba.
E, mi się nigdy nie podobała. No wie pan, jak się.
A z jakiego względu? Dlaczego? Po...
Wie pan, z, po, z początku piękny kraj, bo oni są e, czyści. Francuzi nie są tacy czyści, szczególnie na platteland.
Mhm.
Ale tutaj jest czysto. No tak.
No, nie w moich oczach.
Haha.
Mhm.
Wie pan, ja mam inny, inny e, blik
No. Aha.
Tak.
na, na czystość.
Tak, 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 tak.
Ja nie wiem, jak to nazwać. Może za bardzo wymagająca jestem.
Nie, może, może my widzimy tylko tą centralną część
No, no,
Tak, tak, tak,
ryneczku,
no, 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 no,
tak.
a no nic więcej, nie?
bo oni tu teraz e, wyremontowali, to było bardzo brzydko.
Tak. Aha.
Dopiero e, rok temu czy coś zrobili tutaj ten ładny parking i tak dalej.
Tak.
A to było paskudnie, że tu były takie kambole, że te, te domy nie są e, ładnie.
Tak. Aha. Tak.
E, a, te, a, a, a najgorsze to są te domy na wsi.
Nie są, to zauważamy, że.
To jest jeszcze.
Aha, czyli jeszcze bardziej.
e,
Mhm.
U nas jest dużo nowych domów wybudowanych na wsi.
I zadbane bardzo teraz.
Wszędzie widać, że buduje się nowe domy na wsi.
Mhm.
A tutaj nie widzimy tego, żeby na wsi
Mało.
Tutaj ludzie uciekają ze wsi, tylko zostają
budowali.
No, no właśnie.
emeryty. Tu w ogóle prawie młodzieży nie ma.
Tak. I są sa same stare domy na wsiach, nie? Nie ma, nie ma nowych, nie buduje się nowych.
Same stare. No, ja tu przypadkowo jedna kobieta buduje dom, ale to, to jest rzadko.
Tak.
To jest rzadko,
Mhm.
Tak.
bardzo rzadko.
A czy w miastach buduje się domy, czy nie? Czy tak jak tutaj, na przykład w tym miasteczku, czy nowe domy
No i,
To nie jest miasteczko, to jest tak.
się buduje?
No to jest miasteczko.
to jest miasteczko, to jest,
Miasteczko,
Miasteczko,
jest
tak, tak,
tak.
miasteczko,
Malutkie
tak.
ma, ma, malutkie miasteczko.
miasteczko. Mhm.
A drugie ma, e, większe miasteczko to jest La Pallice. I tam jest zamek.
Mhm.
E, e, no, La Pallice e, mi się też nie podoba.
Aha.
Mi się tu nic prawie nie podoba.
Mhm.
Nie mówiąc szczerze, mi się tu, jedno co mi się podoba, to jest Vichy.
Aha.
Vichy.
Ale, a, i przyjechaliśmy, to dawna
Jechaliśmy.
No.
stolica Francji w czasie wojny.
Nie, ty, nie, nie tylko to, tam królowa e, angielska jeździła, bo tam są te, te, te e, sanatoria.
Tak? Tak. Aha. A tak,
A,
Tam są sanatoria, piękne sanatoria, pięknie zbudowane.
tak, tak, tak. Termalne wody.
tak, bo te termalne wody tam są.
Tak, i ten e, rynek, i, i to tam e, piękna promenada. No super.
A tak, bo to jeszcze Napoleon budował wszystko.
Tak, tak, także
Tak.
Tak, tak.
to, to jest same e, superlatywy, e, że tam są te, te jak marmury, chodzi się po marmurach wszędzie prawie.
Mhm. A, a widzisz, mogliśmy się zatrzymać w tym Vichy.
No.
Już któryś raz
I tam jest,
No.
przejeżdżamy i.
ten park był strasznie e, zdewastowany, te kambole się już, po, po,
Tak.
Aha.
no bo to stare, to go teraz wyremontowali.
Tak.
Już uważam, że chyba jest skończone, bo drzewa tam, nowe drzewa posadzili, nowe piękne te e, No, żeby chodzić po chodniki.
Aha. Mhm.
No, i tam jest piękna opera, żeśmy byli parę razy.
Tak. Aha.
Mhm.
Także Vichy to jest mój, e, ja to jest, no,
Podoba się pani tam, tak.
Tak.
tutaj, wie pani, ja w Polsce e, mieszkam no, w, w takim e, miasteczku, co jest turystyczne. To dużo hoteli, dużo, to, to, to
Mhm. Tak. Mhm.
Tak, tak.
jest inny system.
Tak.
A tutaj wsiowe wszystko. Wieś, to, wie pani, że tu ludzie nawet nie chodzą w marynarkach, tylko w butach, tylko w tych.
No właśnie.
E, Ja mam ładne ciuchy i nie wiem gdzie.
No, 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 tak codziennie. I nie mam gdzie je ubrać. No właśnie.
Raz do opery, no, ale z kim? No, on na całe szczęście lubi tą operę, ja też, e, ale wie pani, jak jest wszystko po francusku, to dla mnie chińszczyzna.
Mhm. No tak, bo
Siedzę jak na tureckim kazaniu, no bo...
tak, bo nie wiem, ale iść można i ten, nie?
A tak, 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 to ja
No tak,
Choćby
chodzę
tak, tak.
iść, nie?
do muzyki, do, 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 mi tam,
Tak, tak.
Tak, tak.
nie, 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 nie.
Dla wyjścia z domu i
Tak.
Tak, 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 to, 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 to dla mnie jest bardzo, nie, nie, to ja to, to, to nie mam nic przeciwko, że język jest dla mnie nie, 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 niezrozumiały.
ten to jest fajne takie, nie? No, no.
A czy te francuskie jedzenie jest naprawdę dobre, czy nie?
Tak.
Jak to jest z francuskim?
E, Oni mają dobrą kuchnię.
Dobra kuchnia, tak?
No można też źle trafić, to, to jest inna sprawa, ale z reguły em, mają dobry smak.
Tak? Inna sprawa.
Dobry smak, dobry smak.
Aha, aha.
E,
Mhm.
Czyli ta kuchnia francuska jest jednak dobra, tak?
e, e, Jest dobra, dobra. I ja panu mówię, że te e, danie, jak oni to mówią, dagmenu, dagmenu, to jest e,
Tak. Danie. Aha.
Mhm.
e, da, danie dań.
Danie dnia takie jakby. Tak.
Hoe is dat voor po francusku? Danie dań, wacht even. Dat is e, plat de jour.
Plat de jour.
Prawda.
Plat de jour, to, to nie jest drogie. To na osobę, jak mówię, 18, nieraz jest i 20, zależy jaka restauracja. Im, szyk, im, im ładniejsza, tym drożej.
Tak, tak.
No,
No wiadomo.
Aha, no tak, tak, tak.
no to jest.
Tak.
To y, zawsze jest y, Vorgerecht, czyli y, jak to się po polsku mówi, a czasami to już nie wiem jak jest.
Zupa i drugie danie.
No, oni nie jedzą zup.
Nie jedzą zup.
Nie jedzą zup.
E, Czasami jest zupa, ale to jest trochę polskie e,
O kurde. Aha.
Aha.
system. Ja zaprosiłam Holendrów, nie, nie, Francuzów, bo on ma, gra na gitarze i ten gitarzysta przyszedł do nas na obiad <clears throat> z tą swoją przyjaciółką, bo tu dużo rozwodów i dużo e, mężczyzn ma
Aha.
Aha.
kochanki. Jak nie
Aha.
Mhm.
kochanki, to vriendinnen, to no ma... Robił agresywny. No to się
No
Ale pani ma
on...
wła-
swój samochód, prawda? I jest pani niezależna.
No bo to jestem niezależna
Tak.
no bardzo.
i mam swoją pensję, ten, ten, ten
Tak.
Tak.
emeryturę, nie, niewielka, ale to co mam, to mi wystarczy. Trzeba
Tak.
Tak.
podatki płacić, trzeba e,
Tak. Dom utrzymać, no wszystko, tak?
e, domu trzymać. E, my, mamy, my mamy e, zonnepanele, te
Ogrzewanie państwo też musicie.
No,
panele, wie pan,
A, słoneczne, tak.
słoneczne, tak, tak.
słoneczne, także na całe szczęście energia ubezpieczenie.
Jest e, prawie darmowe. A.
Oni mają bardzo dobre ubezpieczenie.
Aha, czyli służba zdrowia.
Dobre ubezpieczenie.
Aha, czyli służba zdrowia fajnie.
Służba, e, tak, bo ja teraz tu nie ma w ogóle lekarzy, nie ma dentystów.
Fajnie. O.
No, e, musimy dwie godziny jechać do dentysty.
O, coś takiego.
No, no nie ma dentystów.
Tak, a tu, a Vichy?
E, No to.
No ale to już jest kawałek drogi Vichy,
A, to tak,
Na Wi- Vichy jest
to, to...
Vichy to też jest, jest,
godzinę. Wycieczka trochę, tak.
Tak.
tak, tak.
Trochę droga wycieczka, ale niech.
Ale no co tam. Ale pieniądze są, więc na co je tam trzymać, no.
No precies, to jest to, to jest właśnie. Idziemy lek- na, na obiad gdzieś albo coś, wie pani, no nie ma sprawy.
E, tam torebka ma. Tak. Kawka gotowa z mleczkiem.
Ja wiem, ja wiem.
Ale mówi pani, że Francja jest droga.
Bardzo droga.
Oj, dzień dobry, Liliputku.
No zauważyliśmy na przykład paliwo jest
Cześć.
O, zaczekaj.
dużo...
Poczekaj.
Halo? Halo? Oh, dat is perfetto.
I sobie porozmawiamy.
Ja byłam w, ik was in de winkel, ja, daar kan ik niet, eh, ik, die telefoon was in de auto. No, de, de,
Z, I z Francji, z e, Hiszpanii e, pomarańcze przepyszne.
No.
Nawet no pyszne te francuskie pomarańcze teraz w
ja wiem, ja wiem. A.
Nie wiem, hiszpańskie.
styczniu. Hiszpańskie, znowu mi się pomyliło.
Hiszpańskie. One teraz zbiory są dojrzewały,
Mhm.
Tak, to one są tak pyszne, że
to dojrzały. No. Pierwszy raz byliśmy we wrześniu w Hiszpanii, to myśleliśmy, że się najemy pomarańczy.
Aha.
A się okazało, że nie, że one były zielone jeszcze na tym. Z, dopiero w styczniu dojrzewają i, i, i- i
one dopiero w styczniu są zbiór, czyli teraz.
Aha.
dopiero teraz, no dla nas to było takie dziwne, jak można w środku zimy, żeby pomarańcze zbierać, nie?
Mhm. Pomarańcze są.
Ale, no ale to jest inny kraj, inny klimat.
A. Inna, e, e, inny klimat, inna,
Tak.
Tak.
e, inaczej jedzą, inaczej, e, e, to jak z tą zupą, e, przyszedł ten przyjaciel, e, żeśmy zaprosili e, akurat na Sylwestra, no to
Tak, dokładnie.
Mhm.
ja serwuję zupę, nie? A oni, oni serwują sałatki albo jakąś e, e, inne, e, co
Tak. Aha.
Tak.
oni tu mają, to ja tego nie lubię, ale oni to, to ich system, robią takie paty, te pasztety, oni robią różne
A,
Aha, pasztety.
pasztety.
i bardzo dużo tych pasztetów w sklepach widziałam.
Tak, bo oni to jedzą.
No, tak, francuskie pasztety.
Niektóre są dobre, niektóre nie, ale nie- nieraz takie jakieś mięso, że, że, że ja nie lubię, nie lubię,
No, no, tak. Mhm.
Nie, nie.
nie lubię. No to jest wszystko e, sprawa gustu i smaku.
Tak, wychowania.
I wychowania.
Tak, tak.
Tak, tak. Od,
Na
Ja, ja.
od zawsze tak.
tym są wychowani, no.
Ja.
Od zawsze to jedli i to lubią i tyle, nie?
No. No.
Ja nie lubię tych serów francuskich, oprócz tych e, serków.
A my uwielbiamy
E,
My każdy ser, <laughs> a czym bardziej śmierdzi, tym lepszy.
sery. Cała lodówka serów jedzie.
tych, tych francuskich?
I francuskich, i
I
One
hiszpańskich.
hiszpański.
śmierdzą. Ja.
No, czym bardziej śmierdzi, tym lepszy.
Na dworzu trzymam czasami, bo w domu nie idzie wytrzymać, tak mąż lubi te śmierdzące.
No. No.
No śmierdzi.
No tak.
No wie, na całe szczęście ja lubię holenderskie sery, ja też.
Ale win, tak, wino francuskie i sery francuskie e, to się łączy razem, tak?
Są. Ja, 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 ja. ja. Klub, klub, to zgadza się, zgadza, się, wszystko się zgadza, co pan mówi.
Mhm.
Tak.
To jest prawda, to jest prawda.
Tak, ale trzeba lubić, nie?
No, trzeba
No tak, trzeba
Trzeba lubić, ja nie
lubić, no.
lubić.
lubię, ja nie lubię. Ja od, w Polsce też nie lubiłam polskich serów.
Takie mamy ciastko, prosimy o.
Ale wina, wina mają dosyć drogie, tak? Niby miejscowe.
No wie pan, e, W Holandii też są takie e, ceny, także to, to trzeba trafić.
Aha.
Tutaj są sklepy, że, że za 3 euro można kupić e, wino.
Wino, tak.
No ale to się tutaj produkuje te wina, to powinny być tanie. W Hiszpanii są tańsze na przykład, tam też wszystko
No tu jest wszystko drogie.
No właśnie.
drogie.
To ja panu już mówię, że to, to ten kraj, e, jakbyśmy nie mieli pieniędzy, to, to bym
Mhm.
Tak.
tutaj nie- nie- od razu stąd wyjechała.
To jakoś pani przysuniemy, czy da się to?
Nie, dobra jest, dobra jest.
To chyba nie da się
E, a, a,
Mhm.
przesunąć, wiesz?
a.
Troszkę tak.
Dobrze jest, dobrze jest.
W ten sposób.
Ja sobie daję radę.
O.
No, musi pani sięgnąć. Takie warunki.
Tak.
Nie, najważniejsza jest zgoda, przyjaźń, e, e, no wie pani, s- e, porozumienie, s- e, zrozumienie.
Tak. A jak się pani jeździ tym małym? Bo ja myślę, żeby kupić coś takiego małego i z- przy kamperze mieć, żeby w tyle,
W tyle e, doczepiać do kampera
To ja bym
żeby...
jakieś.
panu nie radziła, bo ten samochód trzeba elektrycznie ładować.
A, bo to jest
A, to jest
To jest
elektryczny.
elektryczny.
elektryczny i on nie ma dużej e, e, akceleracji, tylko do, do 40 kilometrów
Tak. Tak.
Kilometrów.
dojadu. A jak jest góra, to jeszcze więcej bierze, wie pan,
Tak, tak,
Tak, tak, to tak jak
że, że, że już całkiem.
tak.
mhm.
E, on jest tylko, żeby sobie pojeździć
Na
Na
e,
miejscu.
miejscu,
Tak.
o- o, na okrągło i, i, i nic więcej.
blisko. Tak.
Czyli to
No a jakby pani zabrakło y, prądu d- w dojeździe do domu na przykład, to co wtedy?
No to, to nie dojedzie, to stoi.
stoję.
No i co trzeba zrobić wtedy?
No to trzeba.
S- Scholować samochód, tak?
E, tak, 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 tak.
A w domu może go pani ładować?
Tak, tak, bo jego można tylko tak do, do, do
Do gniazdka.
Do
gniazdka. To jest, to jest
A,
gniazdka, aha.
maka.
to o tyle jest dobre, że
No,
To jest tyle dobre, no.
tak, że do
no. To
Mhm.
gniazdka nie, nie trzeba.
trochę, trochę taniej wtedy wychodzi to, nie?
Tak, tak, tak.
No, ale, ale, no nie ma dużego zasięgu.
No.
No, nie.
Nie, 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 nie. I, i, no i on, i, no wie pan, jest mały, tam dużo się nie zmieści, tylko dwie osoby, nie.
Ale dobrze się jeździ, czy nie tym samochodzikiem?
Tak.
No wie pan, na zakupy mi tam więcej nie trzeba.
No tak.
Tak, no dla pani samej to.
Ja przecież tylko za zakupy robię, trzeba robić bez prawa jazdy, bo ja, no wie pan, tylko droga tak, na lewo, na prawo, ca,
I jeszcze bez prawa jazdy, prawda? Można? Tak. Aha.
A zima tu jest w tym
ca.
No.
miejscu?
No, wie pani, e, w
Nie.
Jeszcze, a zima tu jest?
zeszłym roku nie było zimy. W ogóle prawie śniegu, no to raz może, ale w tym roku było zimno. Mi, e, mi, minus 5 stopni.
Aha.
I, i śnieg był.
No to widzisz, to może
I...
Aha.
takie. Jak jechaliśmy w tamtą stronę trzy tygodnie temu, to trafiliśmy na takie zawieje, zawieruchy tutaj,
No, wiatry były mocne.
Tutaj są okropne wiatry.
śnieżyca. No właśnie.
Okropne z tego morza, czy to, nie wiem
Tak.
No.
z czego, czy tej Afryki.
To muszę zobaczyć, jak my tu daleko jesteśmy od morza.
No. No troszkę jest e, od morza, to nie jest tak blisko.
Ja muszę też zobaczyć, jaka pogoda jutro. A, właściwie nieważne.
To nie jest tak blisko.
No tu góry też są, prawda?
Mhm.
No właśnie.
Duże.
No są pagórki takie, dużo pagórków.
No. A, pagórki, no, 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 tak.
Tak.
Tu
Dolina, góra, dolina i
Tak.
jesteśmy.
takie pagóry na okrągłe.
Aha, aha.
To jest fakt, to jest to.
Tak, tak, tak. No.
O nie, to do, do morza to tu jest
Do morza troszkę
To jest
spory kawał.
jest.
Tak, już się
daleko,
Jest daleko,
oddaliliśmy daleko,
daleko, daleko, ale
no, no.
tak.
te wiatry są, wie pan, e, mocne, bo to jak jest tutaj gdzieś sztorm, tam na, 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 na tym morzu jakieś te, te orkany, to tutaj też zawija.
Aha. Aha. No tak, tak.
Tak, tak.
Tu do Lyonu jest blisko w miarę, tak.
Ta, no, dwie godziny jazdy.
Dwie godziny jazdy, no.
No,
No my koło Lyonu będziemy musieli przejeżdżać, nie?
no dwie godziny jazdy.
No, no.
Mm, nie, nie, nie tak blisko, bo on ma tego...
O.
Bardzo mi się... E, żyć.
A niech pani powie jeszcze, bo y, y, zawsze takie pytanie y, powstaje.
Mhm.
Jak tyle lat pani jest.
Za czym pani, pani tęskni z Polski? Niektórzy mówią, że kiełbasy im brakuje, niektórzy y, pierogi, kiełbasy.
No dobra. A mi, mi brakuje kiełba. Kiełbasa jest to, to ja, ja tu nie lubię ich tych, tych wędlin. Jedna wędlina, co jest, to jest ta, ta kiełbasa wędzona, bo w Polsce wszystko prawie wędzone.
Aha.
Tak.
To jedną tą kiełbasę lubię, a poza tym ja nie, nie przepadam za tymi e, ich, ich produktami.
A pierogi?
E, no wie pan, ja tutaj nie robię tych pierogów. W Polsce się inaczej.
Ale czy, czy z Polski, czy z Polski te smaki, te...
No, o, proszę uważać, ta się e, prze, prze,
Aha.
Pan tylko
no, teges. E, no, lubię te polskie e, sery, te, te, te twarogi. Tutaj te, tego nie ma.
Twarogi. No właśnie.
Ja lubię ten e, sernik i te twarogi.
Mhm. W Hiszpanii też nie ma twarogi.
No, a
Nie ma twarogu.
dlatego ja kupuję ten serek, bo on trochę podobny do tego, do
Aha.
Aha, no tak, no tak.
tego, no, to, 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 tak jest, że Polki wszystko gotują, e, przygotowują, a tu?
Widzisz, Wie pani Mhm.
No ja.
Nie chce im się.
Robią, no to, to, to wie pani, są, no, e, princesy, są e, księżniczki,
Mhm.
Księżniczki, tak.
księżniczki, no, ona też.
Księżniczki, no. No, A ma pani jakiś...
Także tak, Francuzi są bardzo gościnno, gościnni, serdeczni, gościnno, gościnni, serdeczni,
Aha. Serdecznie. Aha. Serdecznie.
Mhm.
O.
serdeczni. I to właśnie mnie denerwuje u Holendrów, że ich nienawidzę, bo to są, e, ja ich mówię, e, skąpcy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Skąpcy i ta, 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 tacy, tak, że on tylko siebie widzi.
Tylko dla siebie. No, no.
Egoiści. Ma jeszcze wielką no, a, a jeszcze ja będę musiała iść, bo on przyjedzie, bo my mamy zawsze w środa, czwartek i piątek e, taki kurs tu jest francuskiego.
Egoiści tacy. Ten.
Tutaj dużo Holendrów mają e, kemping.
A. Aha.
U, uwielbiają Francję. Tylko, że te, te, te właścicielki czy właściciele nie znają francuskiego.
Aha. Aha.
Ale wie pani, tu przyjeżdżają sami Holendrzy. To gdzie się tylko obrócić, kupują domy, e, kampingi, no
Mhm. Mhm.
Mhm.
bo e, ten rejon, ta Owernie, bo to jest Owernie, jest tania.
Tak.
A tutaj jest, to jest e, e, Okręg e, rolniczy.
Aha.
To są same budereje i, i, i te, te krowy i te ne,
Aha. Byki
Aha, o
byki,
widzieliśmy, no takie.
byki takie widzieliśmy, tak.
e, a szczególnie te krowy charolais i to jest niby
Tak.
Mhm.
ich e, super e, mięso. Dobre.
Aha.
To jest jedno, co lubię, to jest jedno dobre
Mhm.
Aha.
mięso,
A, mięso, wołowina taka.
Wołowina, wołowina.
ale nie jest taka tania. Tu, tu na całe szczęście ryba jest tania. Ja
O.
O.
uwielbiam rybę, w tym Carrefour, jak
A, w
A,
pani, pani
Carrefourze, tak, w Carrefourze.
Carrefourze.
pójdzie, to tam można sobie wybrać, co się chce.
Tak.
Taki zalm, ja mogę kupić pół kilo, 10 euro. A w Holandii moja siostra kupi taki ten 7 czy 8 euro za taki kawałeczek.
Aha.
No,
Kawałeczek, nie?
No tak.
to, to, to jest...
Czyli Holandia droga.
A pani mówi, że ten rejon jest stosunkowo tani, że Holendrzy kupują.
Tak, tak, tu jest tanie.
To za ile taki dom, powiedzmy, Holender kupuje tutaj?
E, My mamy jednego sąsiada, e, co kupił też dom i też mieszkał Holender w tym domu, to on zapłacił 80 tysięcy
Ile tak może? No, no, tak, tak.
Euro.
euro.
O, no to niedużo, to faktycznie.
Ale tylko, że ten dom trzeba trochę remontować, że trzeba
No tak, tak, bo.
No tak, no tak, tak,
poprawić jedno i drugie. Ale nasz dom kosztował 210 tysięcy.
tak, tak.
Ale my mamy
Czyli to jest tak, duży, ładny dom pewnie.
i, i on jest e, modern, bo on nie jest stary. Ma
Mhm,
Nowoczesny, tak,
10 lat stary,
tak.
tak, tak,
wszystko jest modern. Ja mam e, wszystkie
Tak, tak, rozumiem.
tak, tak,
aparaty, mam dwie, dwie pralki, e, e, duży ogród, tylko nie
Tak. Tak, rozumiem. No.
tak.
wiem, co z tym fantem robić, bo mi to niepotrzebne, tylko trzeba
Robić przy niej.
No trzeba pracować.
robić okna, te weneckie okna i te zasuwy były już zniszczone, to to musieliśmy kupić.
Tak.
No, nowy boiler, bo się zepsuł, no
Tak.
Tak, no ja tak.
i te panele, potem żeśmy, oni na to mówią pergola, a po u nas to jest taki dach na, na, na no to był na e, garaże.
Na taras. Na garaże.
A, na garaż.
A, rozumiem,
No, bo on musi jeździć,
Taka
rozumiem, żeby
a
wiata.
wiata tak.
Wiata.
wiata, no i, i
Mhm.
Mhm.
mam tą wiatę też e, w kuchni, gdzie też jest takie schody, żeby też wejść do
Tak,
Tak.
tej.
tak.
Aha.
A może mam telefon? Nie, mam.
No, bo tu jest gorąco w lato bardzo?
O, w tym roku, jejcie, myślałam, że, że, że zwariuję.
Jest. No jednak to są
Myślicie,
No.
takie gorące tereny.
upał, straszny upał, straszny upał
Tak.
Aha.
był.
A zima jest taka prawdziwa zima, z minusami.
No, no było w tym roku zimno. W tym roku było zimno.
Mhm.
Ja szukam jeszcze, może znajdę.
No patrzę to.
A to ja chyba w tym
I panele, z paneli pani ogrzeje ten dom? Wystarczy tego prądu?
Ja mam jeszcze e, radiatory, kaloryfery.
Kaloryfery, tak.
A.
Są bo on miał kar tylko kaloryfery i, i ten piec.
Mhm.
Jak w tym piecu napalę, to cały dom mogę ogrzać.
A, no właśnie.
A czym pali w piecu? Czym?
No, my mamy jeszcze taki, jak się to nazywa, e, e, oni na to mówią e, mikro, akro, e, czekaj,
Drewnem czy?
E, że ogrzewa taki elektryczny, e, e, no nie panel, to jest piec taki, to aklimatyzacją.
E, ehe, panel taki. Piec. A, klimatyzacja,
A, klimatyzacja.
Klimatyzacja.
Tak.
klimatyzacja, że ona i chłodzi, i grzeje.
Ja mam tak.
No, no.
No to my to mamy, jak ja to włączę i tak, to mi wystarcza.
Mhm. No tak, to już wystarcza. No tak, no tak.
Mm, To jest, to jest ta aklimatyzacja.
Tak, tylko że to jest też na prąd.
To jest na prąd.
I
Wszystko na prąd.
Wszystko.
starczy w zimę prądu z paneli?
No, e, to muszę zobaczyć, bo my mamy te panele od, e, dopiero od tego roku.
Nie. A, no właśnie, to jeszcze nie jest taki.
Mhm.
Ale ja widzę, że te rachunki nie są wysokie.
No, no, że to tak.
No już trochę się zmieniło. To już rachunki nie są wysokie, nie są wysokie.
Tak, tak. No tak, tak, bo u nas to jest za mało słońca, z kolei
No.
Za mało słońca.
te panele
A
Dzień
to tak nie do końca się
tutaj, tutaj jest dużo
krótki i.
sprawdzają.
słońca, szczególnie w, nawet w zimie jest słońce.
No
Mocne,
No tak.
właśnie, nie?
takie duże słońce, że, bo ja mam dużo e, tych, tych e, okien we, weneckich, to, to, to jest ciepło w domu.
Tak, tak, dużych, tak. Tak, ja wiem, bo my
Tak.
Jest ciepło.
też mamy okna, jak tylko słońce wyjdzie, to nie trzeba w ogóle palić, nie?
No. Mm, To
Tak.
Bo nagrzeje dom.
jest to, że jest nawet za gorąco.
No.
Tak, dokładnie.
Jest nawet za gorąco. Ja muszę zobaczyć kulatyż. On, on będzie około pierwszej w domu. Tutaj jest w pół do pierwszej. No dobra. Będę musiała pomalutku jechać.
No tak.
No,
My też powolutku dalej w
No.
no e, pa, pa, pa,
trasę, bo jeszcze daleka droga przed nami.
Tak.
państwo e, mi dobrze zrobili, że sobie mogłam trochę pogadać.
Pogadać i my też się, się
No, no,
No.
cieszymy bardzo.
już państwo wiedzą, jakie życie jest w Holandii, że to nie wszystko złoto, co się świeci.
No właśnie, no właśnie.
To jest druga sprawa. I jak to człowiek na starość takie życie, no nic.
No my już nie będziemy się.
Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up and make a statement. I don't ever.